Hej, witam was wszystkich w kolejnym trollboxingu GameTrollTV. Dzisiaj mamy razem ze swoją asystentką Mają, będziemy otwierać Wyścig Tytanów. Gierka od Rebela z agencją Funforge Neverworld. I muszę powiedzieć, że pierwsza rzecz, jaką zwraca uwagę, no to okładka, która wygląda naprawdę fenomenalnie. Mamy tutaj jakieś właśnie tych tytułowych tytanów i na nich jeźdźców. Tu nawet taki niby Cthulhu, tak się podobno nazywa. Zobaczymy, co jest w środku. No więc tak, mamy instrukcję na bardzo sztywnym papierze, więc fajnie, nie będzie się gniotła. Rzadko kiedy takie instrukcje dobrze wydane. Mogę zobaczyć, jakie będziemy mieli potwory w środku. Kraken, Rasix, Slaug, Ragnarok, Masakrator. No, fajnie. Żetony życia, żetony pułapek. To wszystko będziemy wykorzystywać w grze. Trzy chyba dwustronne tory wyścigów. O, znak starszych bogów. To już wiem, na którym pierwszy wyścig będę robił. Także tutaj będziemy się ścigać. Następnie, no, wypraska. Super, fenomenalnie to wygląda. Bardzo elegancka wypraska. Żetony właśnie potworów, to znaczy planszetki jakby tych naszych tytanów i ich jeźdźców, czyli Lord Chciwiec na Slaugu, Shina na Masakratorze, Ftagn na Cthulhu. <laughs> Dobra, to ja tym gram. Olaf Ragnarok, Salah Rasik i Kapitan Brazlix na Krakenie. No fajne, takie sympatyczne te nazwy, bardzo ładnie ilustrowane. Mamy kostki, które będziemy wykorzystywać w jakiś sposób do wyścigu. Takie nietypowe, z różnymi symbolami. I pioneczki. 6 pionków, oczywiście symbolizujących tych naszych tytanów w kolorach. Proszę, Maja, chcesz zobaczyć? A akurat złapała Maja się za Cthulhu. Tak wyglądają. Małe, kolorowe. Powiedziałbym, że ciężko byłoby mi je pomalować, ze względu na to, że są dosyć nieduże, ale dałoby się. Są z dosyć dobrego plastiku, sztywne. I tutaj jest właśnie mały różowy Cthulhu, Chibi Cthulhu. I trochę kart, zaraz zobaczymy, co jest w środku. I proszę bardzo, karty, które będziemy stosowali oczywiście pewnie, żeby się nawzajem klepać. Garłacz, Niespułapka, Oszczep Kargata, Nekroróżdżka Lorda Duszokrada. No super, bardzo fajnie wyglądają, bardzo ładnie ilustrowane. Pomysłowe karty z fajnymi nazwami, międzywymiarowy portal. Z chęcią zaraz usiądę do gry, więc spodziewajcie się, mam nadzieję, niedługo recenzji na kanale GameTrollTV. To tyle na dzisiaj, hej!
Jeżeli podobał Ci się ten film, nie zapomnij kliknąć trolla, żeby subskrybować nasz kanał. Wejdź też naszego Facebooka, żeby zobaczyć wszystkie nasze inicjatywy, zarówno te na wizji, jak i te na żywo. Dzięki.